Tylko na imię Jezus skłoni się każde kolano i każdy język wyzna, że to Syn Boży. I wiesz, co jest dobre? Że jeśli tak, z taką skruchą w swoim sercu przyjdziesz dzisiaj do Boga, przyjdziesz dzisiaj i pojednasz się z Jezusem, to również stajesz się synem lub córką Boga. Za darmo. Ja jestem synem Boga i nie zasłużyłem sobie na to żadnym swoim uczynkiem. Na pewno nie tym, gdy grzeszyłem, na pewno nie tym, że teraz głoszę Ewangelię, po prostu niczym, bo na to nie da się zasłużyć. Na to nie da się zasłużyć. Tego nie można sobie wypracować, tego nie można sobie wywalczyć na polu bitwy. Nie wiem, <laughs> z diabłem, z demonem, nie wiem, co tam sobie możesz wyobrażać. Nie wywalczysz sobie zbawienia. Reinkarnacji w lwa również sobie nie wywalczysz, ponieważ takie coś nie istnieje. Rozumiesz? Ale możesz być pewny zbawienia dzisiaj. Pewny, na sto procent, rozumiesz? Ktoś cię pyta, no dobra, a jak umrzesz, to co z tobą? Idę prosto do nieba, do swojego Ojca. Tak możesz odpowiadać. Rozumiesz? Z pewnością, z pewnością. Bo ja wiem, co mnie czeka. Ja się absolutnie niczego nie boję, naprawdę.